Nie mogłam zrozumieć, dlaczego ten palant wyładowuje swoje frustracje na naszej sześcioletniej córeczce. Mała zawsze wracała od niego nie w humorze i robiła mi niezrozumiałe wyrzuty. Kiedy zaczęłam spotykać się z Tomkiem, Łukasz przeszedł samego siebie. Zasubskrybuj po więcej opowiadań. Wiadomo, że podczas rozwodu rodziców najbardziej cierpią dzieci. Mój były mąż jeszcze ten ból spotęgował. Gdyby ktoś dziesięć lat temu powiedział mi, że tak zakończy się mój związek z Łukaszem, wyśmiałabym go. Byliśmy młodzi i zakochani w sobie po uszy. Świata poza sobą nie widzieliśmy. A ja, gdyby trzeba było, to nie tylko w przenośni poszłabym za ukochanym w ogień. Dzień naszego ślubu był najpiękniejszym dniem w moim życiu. Kiedyś słyszałam, że bajki kończą się zawsze na ślubie bohaterów, bo dalej nie byłaby to już bajka. Chyba rzeczywiście coś w tym jest. Przez ostatnie kilka lat wiele się zmieniło, my się zmieniliśmy i przestaliśmy się w ogóle dogadywać. Momentami nie poznawałam Łukasza. Zakochałam się w nieco szalonym optymiście, który najchętniej zbawiłby cały świat, a z czasem zauważałam obok siebie wiecznie niezadowolonego, zgryźliwego egoistę. Nic dziwnego, że wreszcie nasze ścieżki rozeszły się także formalnie. Najbardziej żal było mi Justynki, naszej córeczki. Wiedziałam jednak, że tak jest dla niej lepiej. Wychowywanie się i mieszkanie z ciągle kłócącymi się i wrzeszczącymi na siebie rodzicami to nic dobrego. Miałam nadzieję, że teraz nasze problemy się skończą. Niestety, dopiero się zaczęły. Justyna często nocowała u Łukasza. Nie zabraniałam jej tego, bo chciałam, by jak najmniej odczuwała brak ojca w domu. Zauważyłam jednak, że coraz częściej wracała do domu smutna, a czasem wręcz jakby zła na mnie. Próbowałam dowiedzieć się od niej, dlaczego tak jest, ale nie chciała powiedzieć. Kładłam więc wszystko na karb stresu związanego z rozwodem rodziców, z nową sytuacją i nie naciskałam. Jednak któregoś dnia Justynka spytała mnie. Mamusiu, a czemu ty nie lubisz już tatusia i kazałaś mu się wyprowadzić? Bo ja bym chciała, żebyśmy mieszkali razem, jak wcześniej. A przez ciebie nie możemy. Zatkało mnie. Kochanie, to aż się we mnie zagotowało. Justynko, kochanie, to nieprawda. Próbowałam ją przytulić. Oczywiście, że masz już tatusia i nikt ci go nigdy nie zastąpi. Przecież zawsze, kiedy chcesz, możesz do taty pojechać, zadzwonić. Ale jakby nie było Tomasza, to tatuś dalej mieszkałby z nami. Okłamałaś mnie. Płakała.
Nie mogłam zrozumieć, jak mój były mąż może tak manipulować Justynką. Czy ten palant nie zdawał sobie sprawy, że to nie mnie, ale ją krzywdzi najbardziej? Córeczko, posłuchaj, tatuś nie mieszka z nami już od ponad roku. A ja przyjaźnię się z Tomaszem dopiero od kilku tygodni. On nigdy nie będzie twoim tatą, nawet nie próbuje nim być. Jeśli tylko na to pozwolisz, będzie po prostu twoim wujkiem. I moim przyjacielem. To nie ma nic wspólnego z twoim tatą. Nawet gdyby wujek Tomasz do nas nie przychodził, tatuś i tak by tu nie wrócił. Chyba dotarło do niego, że nic nie wskóra. Bardzo długo rozmawiałam z córką. Wydaje mi się, że w końcu zrozumiała, bo uspokoiła się, przeprosiła mnie i zasnęła. Jak tylko od niej wyszłam, od razu zadzwoniłam do Łukasza. Jednak znów niewiele wskórałam. Stwierdził, że ma prawo tak mówić, że pewnie już w czasie trwania naszego małżeństwa miałam romans i dlatego chciałam się go pozbyć. Może zachowałam się dziecinnie, ale chciałam mieć pewność, że wreszcie się opamięta, a rozmowa z nim nic nie wnosiła. Zadzwoniłam więc do swojego adwokata i poprosiłam, by przygotował mi pismo, w którym postraszy Łukasza, że ograniczę jego prawa do opieki nad Justynką. Nie chciałam występować na ścieżkę sądową i postępować tak drastycznie, ale miałam nadzieję, że były mąż się wystraszy i opamięta. Nie wiem, co wpłynęło na Łukasza, czy moje prośby, czy pismo adwokata, czy jeszcze coś innego, ale na szczęście Justynka już nigdy więcej nie wróciła od taty zła, smutna czy obrażona. Zasubskrybuj po więcej opowiadań.